Dzień dobry bardzo. Dzisiaj ja Was witam na kolejnym vlogu. Dlaczego ja? Ano dlaczego macie tylko podziwiać twarz piękną mojej żony? Kolejna partia vloga to w programie. W programie różnorodności. Mianowicie w tym tygodniu był niezły zapiernicz. Dla mnie i dla Justy i cieszymy się, że już nadszedł ten wymarzony weekend, ten wymarzony piąteczek, wieczór. Właśnie skończyłam pracę. Czekam na żonę, bo nam oczywiście spłuczka wypieprzyła. Tak, to jest właśnie z tych rzeczy dzisiejszych, co potrafią wkurwić człowieka. A przypomnę tylko, że czekamy na gości, bo wybiera się do nas szwagierka moja szanowna i kuzynka. Zawsze musi się wydarzyć coś niespodziewanego. Od 2 dni walczę ze spłuczką i cieknie nam po prostu woda, więc Justa ma teraz emergency wyjazd, kurwa, do Castoramy po spłuczkę. Zaraz będę ją montować. Muszę jeszcze nakręcić focaccię do końca i zrobić do tego mango indyjski sos. Brzmi ciekawie, nie? W dużym skrócie, co nas czeka na ten weekend? To jest wielka niewiadoma. Jutro ma padać deszcz. Jedyne, co jest pewne, to jest pewnym to, że jest w Opolu festiwal piwa, który trwa 3 dni. <laughs> Przypadek? No nie sądzę. To był naprawdę ciężki tydzień. Fizycznie, psychicznie, emocjonalnie, naprawdę na każdej warstwie życia wszystko się nałożyło. Czyli zmęczenie fizyczne, bo zaczęłam ćwiczyć samoobronę. Czy ja zobaczyłam, że kravmaga to jest najbrutalniejsza forma samoobrony? Nie! Czy ja cały czas dostaję wpierdol? Tak! Czy mnie wszystko boli? Tak! Ostatnio nawet 2 tygodnie temu wróciłam do domu i miałam ochotę po prostu płakać. Ale sobie myślę później, kurwa, no nie będę płakać, leszczu. I poszłam tam drugi raz, i trzeci, i czwarty, i piąty. Zaczyna się robić ciekawie. Jest bardzo istotne, na kogo trafisz, jeżeli chodzi o partnera w ćwiczeniach, bo teraz trafiłam na taką bardzo fajną dziewczynę, która czuje ten ruch taki sportowy, więc cieszę się, że mam nową partnerkę. Inkrimę. Zaczęłam chodzić na tą właśnie samoobronę. Jest genialna ogólnie i dużo chwytów pokazuje Justie, natomiast jest to bardzo brutalna forma samoobrony. Chciałabym kiedyś z Justą po prostu wziąć plecak na plecy, wygodne buty na nogi i ruszyć w świat, a no niestety w tych czasach świat jest na tyle popieprzony i niebezpieczny, że wolałabym jednak umieć obronić siebie i moją żonę. Ona dzisiaj wróciła, gdzieś tam oglądała jakąś śpiewkę na Facebooku i wróciła <laughs> z pomysłem, że za rok lecimy na Maderę i tam ogarniamy sobie wycieczkę pieszą. Ale nawet nie pieszą, tylko takąkolwiek, taką survivalowo, przetrwaniowo, spontaniczną. Jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. A teraz klaps i lecimy dalej.
Możesz powiedzieć, co robisz.
Nie wiem. <laughs> Improwizuję. Dość mocno, kurwa.
Generalnie zepsuła nam się spłuczka już któryś raz z rzędu i ja dzisiaj kupiłam w Castoramie część, a teraz moja żona zakłada, <laughs> więc zobaczymy. Dzień dobry, dzień dobry. Dziś wybieramy się z dziewczynami, z Agą i z Pauliną do second handu. Zabieram je do takiego second handu, do którego ja sama chodzę, bo jest dwa kroki od mojej pracy i odkryłyśmy go z żoną. I jest mega fajny, jest bardzo duży, jest bardzo dużo fajnych rzeczy, są rzeczy na wagę i rzeczy metkowane. Więc myślę, że na bank tam dziewczyny coś sobie znajdą, a bardzo chcą iść do lumpeksu, więc nie mam wyjścia, muszę je zabrać. Testuję mikrofon. Zamówiłam takie fajne, nie wiem jeszcze czy fajne mikrofony na Allegro i dzisiaj jest pierwszy dzień testowania. Moja żona nadpobudliwa poszła <laughs> załatwiać różne sprawy, poszła na spacer, od rana naprawia spłuczkę i nadal jest do końca nie naprawiona, ale zamówiła jakąś tam część, więc być może już ten koszmar się skończy i poszła oddać inną część, którą kupiła w Obi. Ja wczoraj kupiłam dwie części w Castoramie, obydwie były złe, ona dzisiaj kupiła w Obi. Też była zła ta część, więc ostatecznie zamówiła na Allegro. Mam nadzieję, że to będzie działało. Rosół już się robi, pogoda jest mocno kiepska.
Już rosołek robię.
Misia, ty wyglądasz na bardzo zaspaną dzisiaj. Chyba po treningu już jest.
Ja jestem po treningu. Pakujemy spłuczki, bo nie ma żadnej, która pasuje. I nie da się wysrać na spokojnie, tylko wiadrem. Teraz szwagierka wam nagra instruktaż.
Oto nasze łupy. Fajne rzeczy kupiłyśmy. Ja kupiłam sweterek, Aga też sweterki jakieś i koszulę bawełnianą.
Koszulę.
Tak, i misia dla Megi, a Paulina jakiś płaszczyk wyczaiła jej Aga, więc super, mamy kilka fajnych rzeczy i teraz lecimy jeszcze do drugiego. Ja już jestem zmęczona, ale Aga nadal mierzy. Jesteśmy w lumpie numer 2. Paulina już odpadła. Pojechała do domu, odstawiłyśmy ją i jesteśmy już tylko my na placu boju.
Gdzie idziecie, dziewczyny? Ale wyglądacie świetnie.
My idziemy tylko na spacer w zasadzie.
<laughs> A, tylko na spacer. O, i moja piękna żona.
Co się dzieje w Opolu, zostaje w Opolu.
Jedziemy!
<laughs> Miska, powiedz coś ładnego.
Co mam powiedzieć?
No gdzie idziemy na przykład?
Ulicą Dubois, Dubois po polsku.
<laughs> Sportowy.
Może tam to dla sportowców jest.
Nie, to dla sportowców dzisiaj. Dzisiaj nie.
Patrz, jaki muł tu jest, patrz!
A Misia, co ty się tak napinasz? <laughs> Jesteśmy w takim niby parku.
Hello!
A tam jakieś kobiety siedzą, ja ich w ogóle nie znam. Dziewczyny się trochę pokłóciły, ale potem już się pogodziły i teraz w ramach pojednania idziemy na dach dworca nowo wybudowanego w Opolu. Ja już teraz nie mogę złapać oddechu. Goście są niezdecydowani, nie wiedzą, jaką jajecznicę chcą jeść. Jak się czujemy? Fantastycznie, a Aga?
Bardzo dobrze.
<laughs> Dziś jest poniedziałek, ja już jestem gotowa do pracy, za chwilę wychodzę. Wczoraj byłyśmy na imprezce, ale tylko z Agą, bo dziewczyny wymiękły i zostały w domu. My natomiast poszłyśmy do takiego klubu, nazywa się Mango. To jest no niby nowo otwarty klub w Opolu, ale już jakiś czas działa, ale jest to taka świeżynka. I powiem Wam, że było naprawdę super. Nie chciało nam się iść kompletnie, bo już człowiek po 30 to wybiera często kapcie i dobry sen, ale na imprezie nie byłyśmy bardzo długo i było super. Jesteśmy mega zadowolone, że poszłyśmy. Muzyka była genialna, ludzie się super bawili, nie było jakiegoś chamstwa, nie było jakiegoś ścisku, nie było tam gorąco.
Było naprawdę mega fajnie i bardzo się cieszę, że poszłyśmy z siostrą. Wspominałyśmy dawne lata, jak to kiedyś chodziłyśmy na imprezy dużo częściej i zawsze się super bawiłyśmy. Tym razem było tak samo i myślę, że taka imprezka już na długi, długi czas nam wystarczy. Dziękuję tym, którzy dotrwali do końca i obejrzeli całego vloga. Bardzo zachęcam Was do zostawienia po sobie śladu, bo zawsze to jest taka dla nas fajna informacja, jak mamy albo jakiś komentarz, albo ktoś polubił nasz film, albo ktoś nam napisał coś fajnego, czy to na Instagramie, czy tutaj. To jest zawsze takie miłe. Mamy wtedy świadomość, że ktoś to ogląda, kogoś to interesuje i dociera to do jakichś osób, więc będzie nam bardzo miło, jak zostawicie po sobie ślad. Żegnam się tym samym, zapraszając Was na kolejnego vloga, który na pewno pojawi się wkrótce. Pa!